Dzisiaj jest 17 luty, dzisiaj jest New Year. Zaczynamy rok konia, czyli jakby nie pytać, dusza nie pyta, dusza się rozpędziła, nie funkcjonuje. Witam Was, kwiatuszki. Będzie przerywać cały czas pewnie. <laughs> Także czas w niewierzenie w to, że macie potężną moc, to już nie jest ten czas. Pamiętajcie, że naprawdę wasze słowo jest prawem i wszystko, co mówicie, musi się wydarzyć. Nie ma siły większej niż wasza świadomość tego, kim jesteście. Także kwiatuszki moje, naprawdę it's time to wake up. <laughs> It's time to wake up. <laughs> Witam was, kochani. W ogóle słyszycie mnie? Słyszycie, słyszycie. Także, kochani, ja dzisiaj rzuciłam w ocean, w tę potężną energię wody. Pamiętajcie, że woda słyszy, że wszystko jest programem, że wszystko jest energią, więc rzuciłam koniec, kraniec i śmierć na ten zjebany system, na te kłamstwa, na to wmawianie ludzkości czegoś, co nigdy prawdą nie było, tak? Czyli wy, świadomość, świadomość to jest to, kim jesteś świadomy, że jesteś w tym danym momencie i nie ma H we wsi, że ma być inaczej. Także moc z wami wszystkimi i naprawdę nie obniżajcie się. Jesteście fucking powerful. Wszystko, co powiecie, jest tak. Tak jest. Więc skupcie się. Czasami jest lepiej przemyśleć, co się mówi, bo twoje słowo jest prawem, prawem absolutnym. Jesteście po prostu stworzeni do kreacji własnych żyć na 100%. Jesteście stworzeni na kreowanie swoich ciał, na kreowanie wszystkiego. Także wszystkie choróbska i wszystko to też jest wasza kreacja i czas się ocknąć do tej swojej potężnej siły. Tak? Witam was. Witam was, króliczki. Także słuchajcie, naprawdę it's fucking powerful. Wkraczamy w rok konia. Wczoraj widziałam, jak Chiny się szykują na ten dzisiaj wielki dzień. Będzie naprawdę miliony istnień, które popchną tą energię i ta energia przewali przez całą naszą planetę. It's 100%. <laughs> Także, tak jak mówiłam, system się wali, pali i rozpieprza na wszystkie strony. Ci, co żywili się ludzkością i wmawiali swoje jakieś kurwa dziwne opowieści, treści, walą się teraz na łeb. Ja tam nie oglądam tego, ale wali się system stworzony na kłamstwie. Także kwiety moje najpiękniejsze, jesteście potęgą. W ogóle chcę podziękować wszystkim, całemu światłu, które każda istota niesie na różne sposoby, bo tutaj wiecie, każdy jakoś działa na swoje różne sposoby. Także wdzięczność, słuchajcie, dla światła, dla tych, co się nie poddali i przeszli przez kurwa Armagedon, <laughs> żeby prawda wyszła na jaw, bo tylko prawda nas wyzwoli, pamiętajcie, czy ona jest wygodna, czasem nie jest. Iluzja musi się rozpieprzyć, więc po prostu się nie bójcie, czas po prostu zobaczyć wszystko poza iluzją, czas zobaczyć, że jesteśmy energią i wszystko nią jest i możecie naprawdę tworzyć słowem. Słowo ciałem się stało, pamiętajcie, słowo ciałem się stało, słowo, czyli to, co mówisz, ciało, materia, co w energii, to w materii. Także naprawdę dusza nie będzie się pytać, czy wam się chce, czy nie chce. W tym roku po prostu będzie lecieć wszystko na całego. Otwieramy nową ziemię. Otwieramy, kurwa, nową ziemię. <laughs> Jest moc. Naprawdę jest moc. Nowa ziemia. Wiecie, to jest coś, nie? Czekajcie, popatrzę. Miłość i moc, tak, słuchajcie, to jest czas, żeby pokazać wszystkim, że dobro istnieje i dobro zwycięża i ci, co potrzebowali czegoś takiego, takiego zobaczenia, że jednak jest dobro i miłość i nie mam potężniejszej mocy od miłości, bo nie ma, bo źródło jest miłością bezwarunkową, czyli wiecie, nasz Stwórca, źródło to jest miłość bezwarunkowa i żeby wracać do źródła, trzeba się pozbywać wszelkiej iluzji i wszystkich tych programów i one odpadają razem w tym stawaniu się w tym świetle. Także kwiatuszki moje, Także kwiatuszki moje, nie pamiętajcie, że wczoraj też zrobiłam tam shorta krótkiego na temat, a to chyba nie na YouTubie, że chyba nie chcecie być własnym hejterem. Co to znaczy? Naprawdę ten świat funkcjonuje tak, że to tak wygląda, jakbyś ciągle, ciągle mówiła do lustra, więc wypowiadając słowa do siebie, które cię nie karmią, stajesz się własnym hejterem. Trzeba się ocknąć i zobaczyć, że to, co znaliśmy do tej pory, to naprawdę kłamstwo za kłamstwem i czas się z tym pożegnać, zacząć naprawdę mieć miłość do siebie i do wszystkich. <laughs> Że naprawdę, słuchajcie, trzeba się obudzić. Bez tego po prostu wszyscy się katują tak jakby nawzajem i tak jakby sam sobie, sam sobie. Także miłość. Czekajcie, bo tak piszecie, że mnie rozpraszacie. <laughs> Także kwiatki, jest naprawdę, jest moc, jest światło, jest power i jedyne, na czym macie się skupić, to na sobie. Naprawdę nie dawajcie teraz uwagi gdziekolwiek, gdzie jest syf. Syf jest i niech tam się rozpada. Coś nie może się wytworzyć na ruinach, tak? Czyli stary system się rozpieprza i niech sobie tam rozpada, a wy po prostu cała uwaga na siebie, do środka, w medytacji, w ciszy, w tej energii twórzcie swoje wymarzone życia, kładźcie swoją energię na to, czego chcecie widzieć tu więcej, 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 więcej. Czekajcie, bo ja już prawie nic nie widzę. <laughs> Także dzisiaj się wydarza dużo, dużo rzeczy, bo jest... Ja tam nie za bardzo się, wiecie, patrzę na te takie, nie wnikam za bardzo. Ja wiem, że się otwierają różne portale, które otwierają się raz na 10, na 30 lat, na 60 lat. Także Także dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Zróbcie sobie taki wieczór w medytacji, wyobraźcie swoje życia, jak sobie je wyobrażacie, skupcie się na sobie i niech energia popłynie, bo pamiętajmy, że świadomość jest jedna. Jesteśmy na planszy, projekt Ziemia, mamy jedną świadomość i obserwujemy poprzez tą świadomość wszystko, co tutaj się dzieje i wydarza. Także nikt nie jest gorszy, nikt nie jest lepszy, jest tylko poziom świadomości, czyli jest plansza, my wszyscy i po prostu różne poziomy świadomości, nikt gorszy, nikt lepszy, po prostu jeden wyżej, drugi niżej, ale im więcej istot idzie w górę, tym naturalnie świadomość się podnosi, więc wspierajmy światło, bo światło służy nam wszystkim. I tak, that's it. <laughs> Czekajcie. Nie chciałam za bardzo, słuchajcie, patrzeć na komentarze, bo nie chcę dotykać niskich częstotliwości. Ja rozumiem, że nie każdy rozumie, ale po prostu ogólnie jestem wam wdzięczna, bo pamiętajmy, że energia jest energią i wszyscy, co piszą tutaj dla nas, nas po prostu wspierają, tak? Bo coś, co jest dobre czy złe, jest energią, więc dziękuję wszystkim. Kto zrozumie, to zrozumie, kto nie, to nie, ale nie. <laughs> Ale. Także ja nie chcę nawet sobie, słuchajcie, tyłeczka zawracać i w ogóle kasować. Tutaj nic nigdy nie jest wykasowane. Rzadko kiedy mi się zdarza kogoś usunąć. Także nie usuwajmy, słuchajcie, jakichś takich niskowibracyjnych istot, bo one po prostu dają nam powera. Dzięki nim też my wszyscy rośniemy i dzięki nim też jest więcej tego światła. And that's it.
Także co jeszcze chciałam powiedzieć, że to nie czas być miłą i mówić rzeczy, czy komuś się to podoba, czy nie. To nie jest czas, żeby być taką, wiecie, że i nie oddawali jej w system. W system, który wam nie służy. Słyszycie mnie w ogóle? <laughs> Słyszycie mnie? Słyszycie mnie, czy nie? Tak jest, Beatko. Miłość, miłość, miłość and that's it. Wiadomo, że ta miłość, którą zna 90% ludzkości, miłością nie jest. Kto przeszedł na drugą stronę, bardzo dobrze rozumie, czym jest miłość, ta boska miłość. And that's it. Przerywa, wiem, kochanie, przerywa tak jakby siła wyższa. <laughs> Siła wyższa, bo każdy... Także nie będzie długi live, bo po prostu cały czas mnie wywala. No wiadomo, energia dzisiaj jest mocna. Także jeszcze raz, jakby ktoś nie słyszał, dzisiaj jest special fucking day. Pamiętajcie, że żeby naprawdę dzisiaj ten wieczór wziąć dla siebie, żeby skoncentrować się dla siebie. Słuchajcie, to wiecie, to im wyżej się jest, <laughs> tym więcej się słyszy i widzi. I to tak jakby ciężko jest tak jakby to przekazać innym. Każdy musi gdzieś tam w swoją stronę znaleźć. Pamiętajcie, że wszystkie odpowiedzi i pytania macie w sobie i znajdziecie odpowiedzi i znajdziecie pytania, jak się zanurzycie w siebie, na pewno. I im wyżej się jest, tym się wie, że się nic nie wie. <laughs> O tak wam powiem. <laughs> No im ciężej, tak, to wiecie, to wcale nie, tu nikt nie mówi, że im wyżej, tym lżej, wręcz przeciwnie. Za każdym cierpiennictwem, tym takim przewaleniem w wyższe levele jest więcej was, więcej świadomości, więc tak jakby to jest norma tutaj.
Cały czas mnie wywala, słuchajcie. Także nie będę przedłużać. Chciałabym wam tylko przypomnieć, żeby dzisiaj naprawdę fokus na siebie i naprawdę przez cały ten wieczorek rzucić własną energię na własne życie, bo wyobraźnia to jest dar od Boga, pamiętajcie. Bez wyobraźni nie ma nic. Najpierw sobie coś wyobrażacie, a potem dopiero idziecie w tym kierunku, tak? Czyli na przykład sobie myślisz, jutro zrobię to i to, czyli sobie to wyobrażasz, póki to w ogóle się dzieje. Także świadomość, wyobraźnia, a później to wszystko dzieje się w materii. Także najpierw świadomość, później materia. Pozdrawiam Was, kwiatuszki moje, i do zobaczenia.